Szczęść Boże, dobry wieczór, witajcie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na naszej wieczornej modlitwie, na tej dziesiątce różańca, gdzie spotykamy się razem po to, aby wspólnie zanosić nasze intencje w modlitwie, dziękować oraz przepraszać za nasze grzechy i złe uczynki. Dziś poniedziałek, na różańcu modlimy się tajemnicami radosnymi. Odmawiać dziś będziemy drugą tajemnicę radosną, nawiedzenie świętej Elżbiety. Maryja zostawiła w tym wypadku swój dom i poszła do świętej Elżbiety, pomóc jej, otoczyć troską. Poświęciła siebie dla jej dobra. Podjęła pewien trud, otoczyła opieką oraz troską. Zrobiła coś od siebie dla kogoś. I w dzisiejszym świecie coraz mniej możemy się spotkać z czymś takim, gdy pomagamy innym z naszej dobrej woli, jeśli już, to bo musimy, albo głupio jest nam odmówić, coś takiego. Mało jest takiej prawdziwej pomocy, która wynika z miłości do naszego bliźniego. Łatwo jest nam się przywiązywać do rzeczy materialnych, do naszych wygody i do naszego komfortu, do tego, co nam sprawia łatwą przyjemność. Tak jak młodzieniec w dzisiejszej Ewangelii, gdy zapytał Jezusa, co ma zrobić, aby jeszcze bardziej uwielbić Boga, Jezus polecił mu, aby zostawił swoje majątki i posiadłości, których miał bardzo wiele. I ten młodzieniec z tego powodu bardzo się zasmucił, ponieważ tych posiadłości miał dużo i było mu ich szkoda. Także nie zatracajmy się i nie skupiajmy tak mocno na tym dobrobycie takim materialnym. Jest on potrzebny i ważny i ma nam on ułatwiać życie, ale pamiętajmy, że najważniejsza jest miłość i to, co możemy dostrzec w drugim człowieku. Oto módlmy się dziś razem wspólnie na różańcu. Dołączamy do tego oczywiście również wasze intencje zapisywane w komentarzach, te, które nosimy w swoich sercach, o których wiemy tylko my. I I również za nie. Również w tych intencjach będziemy się modlić. Nie zapominajmy podziękować za to, że za ten dzisiejszy dzień, za to, że możemy się tu razem spotkać, że mamy internet, poprzez który możemy się tutaj razem połączyć i spotkać. I również ze szczerym sercem i prawdziwym postanowieniem poprawy przepraszajmy za nasze złe uczynki, a to wszystko we wspólnej modlitwie poprzez ręce naszej ukochanej Mamy Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica druga radosna, nawiedzenie świętej Elżbiety. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nas, ratujcie nas. Za zmarłych i dusze w czyśćcu cierpiące, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Przepraszajmy za nasze grzechy ze szczerym żalem. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Pamiętajmy o tym, aby zawsze trzymać za rękę naszą mamę Maryję. U niej jest najbezpieczniej. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebno i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
I o bezpieczny wieczór i dobrą noc prośmy naszych aniołów stróżów. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać Wam bardzo serdecznie za tą modlitwę. Życzę Wam miłego wieczoru, wszystkiego dobrego i do zobaczenia na następnej modlitwie. Z Panem Bogiem, dobranoc.